Panie Grzegorzu, przyjechaliście tutaj na Fort Sarbinowski. Proszę powiedzieć po co?
To jest grupa 18 studentów z gospodarki przestrzennej z Poznania, z specjalności rozwój regionalny. Przyjechaliśmy tutaj w ramach zajęć, w ramach studiów. To są ćwiczenia z przedmiotu wycena i ocena dóbr kultury i oni tutaj, inwentaryzując obiekt, fragmenty Fortu Sarbinowskiego, uczą się metod dokumentacji zabytków.
Czyli tak na chłopski rozum chodzą, mierzą i to rysują, tak? Wszystko, co tutaj się znajduje, wybrane fragmenty.
Tak. Chodzą, mierzą, rysują, po to, żeby mieć jakąś dokumentację dla dalszych badań, dla dalszego ochrony tego obiektu.
Jest sobota, spędzicie tutaj całą sobotę. Jak długo tutaj będziecie na tym forcie?
Dzisiaj kończymy o 16. Nie naruszył
Panie Marcinie, proszę powiedzieć, dlaczego warto przeprowadzać takie akcje jak ta dzisiejsza? Dlaczego warto zapraszać studentów na fort, żeby badali go, mierzyli, rysowali? Czemu to jest potrzebne?
Z wielu względów. Po pierwsze, dowartościowuje to w oczach również tych studentów, co ma walor dydaktyczny, architekturę warowną. Pokazuje im, że ona jest takim samym elementem naszej spuścizny kulturowej w gruncie rzeczy, jak skądinąd już doceniane zabytki architektury cywilnej. Jeśli chodzi o Fort Sarbinowo, przede wszystkim dlatego, że to jest obiekt zupełnie wyjątkowy, że wprawdzie powstało 70 obiektów na terenie całych Niemiec, około podobnych rozmiarów, podobnej klasy i w podobnej technologii w latach 70. i 80. XIX wieku. Natomiast Fort Sarbinowo był podsumowaniem procesu rozwoju tej koncepcji. Siłą rzeczy gromadzi w sobie najwięcej elementów innowacyjnych i wiele elementów występujących tutaj w forcie i dotąd zachowanych, na przykład kaponiera czołowa, jest jedynych w swoim rodzaju. W tym przypadku chodzi również o to, żeby zorientować się, jaki jest stan faktyczny, żeby móc monitorować zmiany, które na terenie fortu zachodzą. Żeby wiedzieć, żeby w tej wielkiej strukturze się stopniowo zorientować, co tak naprawdę się w niej dzieje, gdzie ona kruszeje, gdzie wandale coś niszczą, od czego należałoby zacząć na przykład ratowanie obiektu, jeśli znajdą się na to środki. I można by wymieniać tak naprawdę bez końca. Nie liczymy, że uda nam się to zrobić od razu, dlatego że na przestrzeni kilku hektarów, jeśli mamy rozsianą tak skomplikowaną siatkę pomieszczeń i kubatur, to jej udokumentowanie jest przedsięwzięciem straszliwym, ale trzeba zrobić kiedyś ten pierwszy krok.
Przepraszam bardzo.